Puls biznesu do słuchania.
Marta Zaraska wyjaśniła, dlaczego wcale nie trzeba spędzać w pracy czterdziestu godzin tygodniowo, żeby zapewnić sobie potrzebne dla zdrowia kontakty z ludźmi. Niektórzy już uwierzyli, że nigdy nie wrócimy do biur w stopniu takim, jak to było przed pandemią. Work and Spa buduje na tym biznes. Oferuje na wynajem ciekawe miejsca pracy, samodzielnej albo zespołowej. Praca z teatru, kawiarni, ogrodu zoologicznego czy pensjonatu z dodatkowymi atrakcjami ma być nowym benefitem pracowniczym. Tomasz Gondek, współzałożyciel spółki, opowiada, jak powstał pomysł.
Nie, troszeczkę inaczej. Bo zaczęliśmy rozmawiać z firmami i tak naprawdę pod firmy w dużej części zszyty te oferty. Firmy generalnie zredukowały część pracy w biurach, przeniosły je do domów, ale pojawia się tak zwany problem well-beingu, czyli tego, jak pracownik dobrze się czuje. Część pracowników chciałaby się socjalizować, część ma rodzinę i nie ma gdzie się skupić i pasuje im praca w domu pod warunkiem, że od czasu do czasu będą mogli popracować na przykład nad czymś konkretnym z innego miejsca, skupić się nad projektem, skupić się na pisaniu czegoś, albo po prostu się wyrwać i odetchnąć i złapać inne odniesienie. Więc tak naprawdę wchodzimy w sferę pracowniczych benefitów, w których pracodawca oferuje jakiś tam pakiet budżetowy pracownikowi, aby on mógł sobie wybrać, jak w danym czasie, w danym miejscu popracuje z innego obszaru, jednocześnie mając tak zwane przyjemne pracowanie, bo do tego może mieć fajne miejsce, fajny widok, ewentualne dodatkowe atrakcje. I taki pracownik będzie sobie mógł zdecydować, czy chce na przykład dzisiaj popracować z danej kawiarni, restauracji, hotelu, czy na przykład z Afrykarium, czy z danego miejsca. Oprócz tego mamy jasny sygnał, że część menedżerów chciałaby zamiast spotkania, których omawiają i, i w jakiś sposób integrują, bo to jest następny problem, brak identyfikacji pracowników z firmą, z racji tego, że mało kto się widzi i bywa w firmie, to organizowanie takich miejsc pracy, czy pracy nad konkretnym projektem w różnych miejscach, czy to w Nastawach Mielickich, czy to w Afrykarium, czy też w Teatrze Kapitol, ma to do siebie, że wzbudza dodatkowy impuls kreatywności, ale też takiego zżycia i identyfikacji z firmą. Jeżeli tych ofert będzie wystarczająco dużo i one będą różnorodne, no to będzie powodowało, że firma będzie mogła dopasować ten element well-beingu dla pracowników, którzy pracują w modelu hybrydowym, tak aby czuli się zaopiekowani.
Ale to bardziej ma wyglądać tak, że takie wyjście właśnie, skorzystanie z waszej oferty, to będzie nie codzienność, tylko takie wyjątkowe okazje, tak? Raz na jakiś czas.
Tak, no zakładamy, że na przykład te tańsze oferty, które są na przykład w kawiarniach, one mogą być, nie wiem, raz na dwa tygodnie, gdzieś popracuje ktoś z jakiegoś miejsca, droższe, załóżmy raz w miesiącu, jeżeli wyjazd na przykład z danego miasta w ciągu godziny, jednocześnie dostanie pakietu spa i wellness, ale w przerwach między pracą, no, cały czas mówimy o miejscach pracy.
więc one będą rzadziej. No i kwestia integracji zespołów i pracy nad projektami z różnych miejsc też zakładam, że one są co jakiś czas w interwałach. Ale jeżeli to dobrze będzie ułożone i oferta, tak jak staramy się w tej chwili układać, będzie zawierała o tych tańszych, częstych i tych droższych, rzadszych, to tak naprawdę ten układ może powodować, że pracownik będzie to odbierał, że to jest dość częste.
Ale czy ja dobrze zrozumiałam, że to ma być spa w trakcie pracy?
Po pracy albo w przerwach pracy, bo my mamy przynajmniej w naszym przypadku nienormowany czas pracy, czyli zakładam, że ja muszę wykonać pewną pracę, ale też mogę sobie tak to zorganizować, że na przykład mam godzinę przerwy i w tym sobie po krainie wygasłych wulkanów pobiegam, albo pojeżdżę po rowerze, albo pójdę na masaż, albo pójdę do sauny i wrócę i dalej będę miał na przykład telekonferencję z następnym partnerem czy biznesowym. To jest wszystko kwestia ułożenia harmonogramu, ale generalnie to mają być zdecydowanie miejsca pracy, ale przyjemnego, czyli z dodatkowymi pakietami, które mogą uprzyjemnić pracę pracownikowi.
Czyli to jest coś takiego, co zamiast karty na basen, który być może będzie zamknięty, albo siłownia, która być może będzie w pandemii przy czwartej fali znowu zamknięta, to mogę dostać taki wyjazd, tak? O ile będą otwarte te wszystkie hotele i kawiarnie.
Miejsca pracy generalnie to też przy odpowiednim ułożeniu, powiedziałbym, sanitarnym, one będą otwarte, więc tak naprawdę kwestia dobrego stworzenia oferty. I to jest tak, to jest jeden z elementów, który wkracza w ten obszar, w którym zamiast, powiedzmy, karty do siłowni mogę mieć kartę do pracy zdalnej w różnych miejsc. Jak czytamy trendy i artykuły na świecie, no to w tej chwili bardzo wzmacniający się trend i popularny, żeby szukać tych miejsc ciekawych. Dodatkowo też z rozmów z naszymi klientami, firmami potencjalnymi, to jakby zainteresowanie jest ogromne, aby zbudować jakieś systemy.
No właśnie, ruszyliście w ostatni piątek, to jak to jest z tym zainteresowaniem w praktyce?
Teraz mamy obszar pilotażu, więc mieliśmy w tej chwili kilka rezerwacji, ale my nie promujemy tego aktywnie, tylko raczej testujemy w tej chwili systemy rezerwacji, systemy, powiedziałbym, płatności i najbliższy tydzień jeszcze będzie trwało, czy półtora i tak naprawdę w następnym tygodniu przeznaczamy budżet na aktywną promocję ofert i wtedy będziemy wiedzieli, jak to będzie wyglądało.
Na razie działacie we Wrocławiu i wokół Wrocławia, prawda?
Działamy szeroko, ogólnopolskie, jednak klientów pierwszych mamy we Wrocławiu, więc zbudowaliśmy pierwsze oferty wokół Wrocławia, ale już w tej chwili po fazie pilotażu będziemy wychodzili do Warszawy, Krakowa i Trójmiasta i później też Poznań i inne duże miasta. Do końca roku chcielibyśmy główne miasta, na pewno Warszawę, Kraków zagospodarować i pokryć ofertami, które są atrakcyjne dla potencjalnych naszych klientów korporacyjnych.
To życzę powodzenia, dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Tomasz Gondek, współzałożyciel Work and Spa.
Dziękuję bardzo.